Witam. Nazywam się Konrad Fleszar. Jestem architektem, projektantem oraz badaczem. Od kilku lat w centrum moich działań znajduje się jedno pytanie. Czy jako ludzie jesteśmy w stanie odpowiadać na potrzeby innych organizmów niż ludzkie w oderwaniu od naszych własnych uwarunkowań? Czy możemy tworzyć przestrzenie i obiekty, które nie będą nawet pośrednio rozwiązywały naszych problemów, ale będą próbą odpowiedzi na potrzeby innych form życia? To pytanie stało się osią mojej pracy doktorskiej realizowanej na Akademii Sztuk Pięknych w Krakowie. Nosi ona tytuł Postantropocentryczny habitat człowieka oraz organizmów fotosyntezujących. Poszukiwanie granic przestrzeni życia ludzi oraz roślin w środowisku zurbanizowanym. Moje badania i praktyka skupiają się na redefinicji projektowania, takiego, które nie zaczyna się od człowieka. To podejście, które przesuwa punkt ciężkości z ludzkiego komfortu i kontroli na potrzebę współistnienia z tym, co inne, zielone, często niewidzialne. To także próba odpowiedzi na pytanie, co się zmienia w projektowaniu, gdy jego odbiorcą nie jest człowiek, a roślina. W swojej pracy opieram się na dwóch wzajemnie powiązanych procesach. Z jednej strony tworzę metodę projektową, narzędzie, które pozwala projektantom uwzględnić organizmy fotosyntezujące jako realnych użytkowników przestrzeni. Z drugiej projektuję obiekty i systemy w dwóch wymiarach: w przestrzeni publicznej, miejskiej, zurbanizowanej oraz przestrzeni prywatnej, czyli we wnętrzach mieszkalnych. W centrum mojego podejścia znajduje się empatyzacja, rozumiana nie jako gest emocjonalny, ale jako świadomy proces poznawczy. To próba przyjęcia perspektywy organizmu, który nie mówi naszym językiem, ale reaguje, współodczuwa i współtworzy środowisko. W tym miejscu odwołuję się do hipotezy Sapira-Whorfa, zgodnie z którą język, jakim się posługujemy, kształtuje nasze postrzeganie świata. Roboczo zakładam, że poprzez długofalową obserwację i próbę zrozumienia świata roślin, człowiek może stopniowo rozszerzyć swoją perspektywę, nauczyć się na swój sposób podążać za ich językiem. Ten proces empatyzacji nie opiera się wyłącznie na intuicji, wymaga wiedzy. Dlatego moja kwerenda badawcza obejmuje szerokie spektrum: filozofię środowiskową, antropologię, neurobiologię, ekologię miejską, botanikę oraz urbanistykę. Szczególną uwagę poświęcam morfologii i fizjologii roślin, zjawiskom tym jak stres środowiskowy, sukcesja gatunkowa czy współtworzenie przestrzeni. Żeby lepiej zrozumieć ten proces, rozpocząłem równolegle studia podyplomowe z architektury krajobrazu. Obecnie jestem po pierwszym roku i traktuję ten kierunek jako integralny element mojego rozwoju jako projektanta.
W równoległym nurcie mojej pracy znajdują się działania praktyczne. Projektuję obiekty i instalacje, prowadzę warsztaty i zajęcia dydaktyczne, w których testuję narzędzia empatyzacji i nowe podejście do projektowania przestrzeni, zarówno w skali miejskiej, jak i wnętrzarskiej. Efektem końcowym mojej pracy będzie skrypt dydaktyczny dla studentów kierunków projektowych, zatytułowany roboczo Nieludzki Design. Skrypt wraz z narzędziami ma uczyć podejścia do projektowania i relacji projektowych opartych nie na kontroli, a na empatii i współodpowiedzialności. W ramach badań byłem czynnym uczestnikiem konferencji, wystaw, prezentacji projektów oraz wydarzeń poświęconych sztuce oraz designowi, szczególnie tych koncentrujących się wokół zagadnień relacji człowieka z przyrodą, biodesignu, projektowania zrównoważonego i postantropocentrycznego. Obecność w tych przestrzeniach umożliwiła mi nie tylko śledzenie aktualnych tendencji innowacji, ale też prowadzenie rozmów i wymianę doświadczeń z twórcami i badaczami zajmującymi się pokrewną tematyką. Równolegle przeprowadzam systematyczny przegląd współczesnych realizacji projektowych z całego świata, analizując je pod kątem ich podejścia do kwestii podmiotowości roślin, potencjału do współistnienia oraz integracji nieludzkich użytkowników przestrzeni w strukturach projektowych. Na podstawie tej analizy opracowałem wstępne wytyczne metodologiczne określające, jakie cechy powinny spełniać moje projekty, aby można było mówić o rzeczywistym upodmiotowieniu roślin w ich kontekście. W moim podejściu architektura to nie jest tylko narzędzie do tworzenia przestrzeni, ale przede wszystkim forma kolonizacji. Za każdym razem, kiedy budowane są obiekty, zabierana jest przestrzeń biologicznie czynna, a towarzyszące jej tereny zielone są tworzone często w sposób sztuczny i mają jedynie pozornie pozytywny wpływ na środowisko. Dlatego celem nie jest po prostu zielone projektowanie, a projektowanie, które oddaje przestrzeń tym, którym wcześniej została ona zabrana. To wszystko prowadzi do swoistego przesunięcia. Od projektowania dla kogoś, do projektowania z kimś, w tym przypadku upodmiotowionych roślin, od projektowania przeciwko naturze do projektowania z nią i dla niej. Nie ma jednej odpowiedzi. Nie szukam uniwersalnych rozwiązań, ale wierzę, że największą zmianą, jaką możemy dziś wprowadzić w projektowaniu, nie jest nowa forma ani materiał, ale nowe spojrzenie. Spojrzenie, które uznaje, że świat nie kończy się na człowieku i że projektowanie może i powinno być narzędziem, które poszerza pole wrażliwości. Bo jeśli mamy projektować przyszłość, która będzie w ogóle możliwa, to musimy nauczyć się ją dzielić. A to zaczyna się od jednego gestu, od próby odnalezienia wspólnego języka, słuchania świata, który dotąd jedynie pozornie był cichy.